Biedronka nie przestaje zaskakiwać. Wyrwałem z koszyka ostatnią sztukę. Jest to namiot termiczny plus siatka maskująca. Taki zestaw przetrwania, można powiedzieć. To jest co prawda biedronkowe i prawdopodobnie teraz w sklepach już tego nie ma, albo będzie na jakichś outletach, ale pokazuję Wam to z jednego powodu. Z tego powodu, że te produkty są klepane na jedno kopyto i wrzucane na bardzo dużo portali, głównie chińskich, wiadomo. I warto przetestować to pod kątem praktycznego, faktycznego użycia. Czy w tym da się spać, czy tym da się cokolwiek zamaskować. Co prawda producent pokazuje, że można to wrzucić na samochód, no ale mogą pokazywać różne rzeczy, ponieważ ta siatka po prostu jest za mała i za rzadka, żeby maskować cokolwiek. Bardziej zależy mi na pokazaniu tego namiotu termicznego i spędzę w nim noc. Pokażę Wam, czy da się w tym spać, jak to się zachowa po jednej nocy, a może już nie będzie co zbierać po tej nocy. Zapraszam do oglądania.
Sarna czy, czy dzik?
No jasne. Znaczy wiesz, one tam unikają. Najmniej to się boją lisy i podchodzą, ale tam jest, tam musimy iść. Mm. Zejdziemy sobie w dół tą ścieżką, żeby nie iść w tych szuwarach stawowych, tylko przejdziemy sobie właśnie to bokiem. Ktoś tu próbował. Ale to wygląda na robotę dzieciaków. Przyszli robić sobie szałas. No, ale pracy trochę włożyli. Tu mamy wiązania. Jest konstrukcja. Będzie co palić. <laughs> Się rozłożymy tutaj zaraz. Tu wszędzie są spady, są szyszki, patyki. No. Dotarliśmy na miejsce. Kolega się ogarnia. To jest jego pierwszy dziewiczy rejs po, po lesie. Także dzisiaj będzie miał mnóstwo nowości. A ja tak samo, dlatego żeby nie było, że jestem taki stary wyjadacz, to dzisiaj też będę chociażby pierwszy raz spał w tym. I to jest to, co Wam pokazywałem, biedronkowe cudo, ten tunel. Do tego jest linka. Może tu będzie z dziesięć metrów, chociaż jest to taka trójeczka, trzy milimetry grubość. A no i to wygląda w ten sposób. Jest to na pewno większe niż to czerwone w zestawie biedronkowym, tym w zestawie survivalowym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Okej. Taki typowy worek na zwłoki. Dobra, to ma jakieś dwa metry. dwa, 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 dwa dwadzieścia nawet. Muszę znaleźć dwa drzewa, na których rozepnę linkę. I oczywiście równą powierzchnię bez korzeni, które by się mi wrzynały w plecy. Pierwszy raz ten namiot.
<laughs> Nie, nie pierwszy.
Tego namiotu nie? Już wcześniej używałeś go?
Używałem już to nieraz.
A.
Ostatnio był, wiesz gdzie rozbijany?
Nie.
W Chorzowie w zoo.
O! Zamknęli cię?
Była taka akcja nocne zwiedzanie zoo. I można było sobie wziąć namiot i na terenie przy słoniach, no normalnie plac, się rozbijałeś, dostawałeś kiełbaskę i chodziłeś z przewodnikami po tym.
No. Co ty gadasz? Nie słyszałem o tym. Nie, ale to jest fajne, tak jak nocne zwiedzanie muzeów, ale to masz jeszcze ze spaniem na dziko takim trochę.
No, no i to było właśnie spoko, bo było zapewnione, wiesz, darmowe spanie w cenie biletu. Tam było chyba, nie wiem, osiemdziesiąt złotych od osoby?
No to takie niedarmowe.
No w sensie, no, no darmowe zwiedz- w sensie w cenie biletu zwiedzania, nie?
<laughs> No, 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 no.
osiemdziesiąt złotych od osoby, ale poza tym było też wyżywienie, kiełbaski, jakieś karkóweczki, szaszłyki, więc cena całkiem spoko była.
No w sumie.
No i właśnie tam ostatni raz był ten namiot wykorzystywany.
Czyli to dobra, bo ja cały czas szedłem tym tokiem, że ten hamak, to tylko ten hamak i nie, jeszcze nie.
Hamak też rozłożymy, tak, chociażby żeby do niego siąść, żeby zobaczyć, co to jest.
No.
Co można za pięćdziesiąt złotych z Amazona kupić.
No to tego sznurka jest naprawdę bardzo słabo, szczerze mówiąc.
Bo to jest potrzebne do montażu.
pięć metrów tu jest. No wiesz, biorąc pod uwagę to, że ma dwa dwadzieścia, ale to jest naprawdę bardzo licho.
O.
I już widzisz, byłby problem.
Fajnie, bo tu w lesie można wykorzystywać istniejącą infrastrukturę.
Dokładnie.
I teraz tak, dwie rzeczy, których tutaj brakuje na pewno, to uchwytów do złapania na końcu, bo on się będzie przesuwał, marszczył i tak dalej, więc to jest kicha, że nie ma tu żadnej klamerki i trzeba będzie stworzyć. No i druga sprawa, co z tego, że ja mam taki tunel, skoro on sobie luźno dynda i nie ma tutaj żadnych przewleczeń na śledzie, na nic takiego, co by można było przytroczyć do ziemi, żeby to trzymać w jednym miejscu. Robi się coraz ciemniej. Tutaj właśnie jest przygotowywana siatka. Nie wzięliśmy piłki do siatkówki, ale może jakimś pęcherzem rybim uda się zrobić. No, złego, złe początki dobrego, tak to się mówi? No a tu tym razem, tymczasem jest w ten sposób. I ja zamierzam to tak zostawić, bo powinienem tu jakieś śledzie wbić, tylko boję się, że to rozszarpie.
Zawsze miałem ten problem z nożami, że zawsze czubek mi pękał.
Powiedz nam, jaki masz problem. No bo jesteś czubek po prostu i dlatego
Właśnie. I właśnie w pewnym momencie to zrozumiałem. Ale już nic nie było takie same wtedy.
nigdy nie przypuszczałem, że będę rozmawiał o twoim czubku.
Ech, tak.
W dodatku pęknięty.
To jeszcze pękniętym.
That's what she said.
Prawie najtrudniej jest rozpalić ogień. A wiesz, co jest trudniej zrobić jeszcze? Trzymać go.
Właśnie chciałem powiedzieć.
A, a latałeś kiedyś Boeingiem cztery pięć siedem?
Faktycznie to było trudniejsze. Pamiętam.
A co to za bońkę?
Nie mam pojęcia.
cztery, pięć, siedem, mimo takiego Boeinga.
Wszystkie chyba się od siódemki zaczynają.
No właśnie. Kurde, ta brzoza jest za stara.
Czy to jest właśnie Ages? Jakaś kasza z klopsami. Zastanawiam się, jak to w pierwszym... Po pierwsze przy, przyrządzić, bo do mikrofalówki wystarczy pięć minut. No ale z gara to ciężko i chyba sobie to tak. W ogóle to jest tylko dziewięć miesięcy przeterminowane. Jest już dziesięć. Chyba wsypię kaszę z wodą. Się to zaparzy. Bo ona jest wstępnie ugotowana już.
Zobaczymy, że takie jedzenie nadaje się na biwaki, jakieś różne wypady. Niektórzy chcą mieć dania obiadowe, ewakuacyjne. Hmm. No nie jest to słabe, ale na pewno trzeba troszeczkę podlać wodą i pod przykryciem to gotować.
Odkąd zacząłem spać z siekierą, było trochę lepiej. <laughs>
Znacie historię?
Nie, nie zmieniło się nic, po prostu siekiera mnie zaczęła uwierać. Ale nie spełniła swojej roli.
Znacie historię o niemym Michałku?
Nie.
Z jakiej planety pochodzi ta historia?
To zawsze robię slow motion z ognia.
To fajnie wygląda.
Zawsze. To jest jakiś tam jednak są jakieś konotacje rodzinne.
Chyba tak.
Jak wy jesteście powiązani?
W zasadzie to w ogóle. <laughs> No.
Może nie rozgrzebuj tych ran.
Nie. No.
Tak to wygląda. Ja wiem, że to może wyglądać słabo, bo jest brązowe. I w sumie taka pulpa. No ale kurczę, kasza z sosem i pulpetami. A to jest tej firmy. Bo mam dwa dania różne. To było chyba w Auchan kupione. Kosztuje tam gdzieś chyba z dwanaście złotych taka porcja. I tutaj jest trzysta trzydzieści gramów i sto czternaście kilokalorii, czyli taki słaby, słaby obiad, można powiedzieć. Za mną noc, nade mną sreberko, oczywiście jak w mikrofalówce. I przede mną też noc. Tak to wygląda. Na szczęście materiał nie jest szeleszczący, on jest właśnie taki bardziej foliowy, zresztą słyszycie. I nawet jak będzie na wietrze latał, to on nie będzie nieprzyjemnie budził, nie będzie chrobotał. Chociaż śpiąc w takim czymś, to jakbyś spał na dworze, nie? Tylko po prostu osłona od wilgoci, od wiatru bezpośredniego, od boków i od wilgoci, od rosy, ewentualnie od opadu.
Nawet powiedziałbym, że hamak, jak tak idę i patrzę z daleka, w pewnych momentach wydaje się nawet bardziej rzucający się w oczy, ponieważ jest oddzielony od ziemi, wisi nad ziemią i to jest takie trochę, no widać, że tam coś jest. Natomiast czy namiot, czy ten tunel, one są na bezpośrednio ziemi. Jeśli jest otoczenie zieleni i krzewów, to one się trochę zlewają z otoczeniem, bo stanowią jakby przedłużenie gruntu, a ten hamak to się nawet odznacza. Więc jeśli ktoś chciałby mieć spanie takie w miarę nie rzucające się w oczy, takie jakieś takie stealth, to na pewno nie może być to hamak, bo on jakby od razu się rzuca w oczy. Nie, nie jest to jakaś taka integralna część lasu, podłoża, et cetera. No. Wyspani wracają. E, taką powiem ciekawostkę. E, dzisiaj rano podeszła do nas taka starsza pani, na oko gdzieś koło czterdziestu lat. <laughs> Nie no, <laughs> zdecydowanie była dużo starsza. E, <laughs> ja się naraziłem teraz. E, I ona...
No miała z osiemdziesiąt.
<laughs> Wiem. I ona e, podeszła, po prostu zagadała do nas. Ale to jest właśnie wspaniałe w tym kraju, że ani my się nie boimy e, nigdzie się rozłożyć, ani też ludzie nie boją się takich, którzy się rozkładają w lesie, bo tak naprawdę starsza pani podeszła do dwóch nieznajomych młodych facetów pogadać o pogodzie. To jest, no, w wielu miejscach już na świecie niespotykane, <laughs> że ona sobie w środku lasu podeszła do nas i pogadała. I poszła, życząc miłego dnia. No, także trzeba to doceniać.
Jak oceniam spanie w tym tunelu? Ciężko powiedzieć. Spanie
Jak pod chmurką praktycznie. Jego otwarte boki są tak duże, że czułem wiaterek na twarzy, kiedy, kiedy leżałem. No nie jest to jakaś super osłona przed wiatrem, jeśli będzie ustawiony w tą stronę. Jeśli chodzi o jakość, no to tam się urwało od naciągu. Na szczęście on nie poleciał dalej, nie rozpruł się, tylko po prostu się oderwał kawałek i akurat ta folia jest na tyle fajna, że po prostu da się ją odrywać, ale nie da się jej rozrywać w łatwy sposób. To jest akurat plus. Nie trzepotało na wietrze i nie szeleściło, nie budziło mnie to w ogóle w ciągu, w ciągu spania, w ciągu nocy. Także <clears throat> z plusów jest to na pewno bardzo lekkie i małe, to, to trzeba powiedzieć. Jest wodoodporne, więc schowamy się w tym, pod tym w czasie deszczu. Z minusów potrzebujemy co najmniej dwa punkty zawieszenia, więc to muszą być punkty, które są pomiędzy na tyle dużą odległość, minimum te dwa i pół metra, żeby dało się to zaczepić. Z minusów właśnie otwarte boki robią to, że musimy się też odpowiednio ustawić do wiatru. Jeśli znajdziemy dwa drzewa, powiedzmy, gdzieś tam w lesie, które będą nam pasowały i będą jedyne możliwe w tym miejscu do rozłożenia się, bo tak, to, to nie jest tak, że jak w lesie są tysiące drzew, to akurat pomiędzy każdym a każdym drzewem można się rozłożyć, bo kształtowanie terenu nie, niejednokrotnie tak mocno ogranicza możliwość rozwieszenia się, no, że tak naprawdę czasami zostają nam w lesie dwa, trzy drzewa, pomiędzy które w tym danym rejonie możemy się tylko rozłożyć. Jeśli ewentualnie będziemy rozwieszeni w taki sposób, że wiatr będzie nam wpadał w ten tunel, no to raczej nie pośpimy, bo będzie się robił nam tam przeciąg po prostu i będzie to bardzo nieprzyjemne i to, przed czym to powinno chronić, <laughs> no kompletnie nas nie ochroni, tak czy siak. E, dlatego to musi być zawsze prostopadle do wiatru. E, druga sprawa, no jest to może nie jednorazowe, ale kilkurazowe. Jeśli tego nie rozerwiemy za pierwszym razem, nie oszczędzałem tego, no powiesiłem, robiłem różne rzeczy, potem na tym rozłożonym zwijałem matę. Widać tam wgniecenia różnego rodzaju, naprężenia tego materiału. Dlatego dla kogo to używać? Dla kogoś, kto ma naprawdę wyśrubowane już dopchane miejsce w plecaku swoim, powiedzmy ewakuacyjnym, bo do bushcraftu to się nie nadaje w ogóle, tak na co dzień. Także albo ktoś ma dopchane w plecaku ewakuacyjnym, albo w ogóle nie uznaje takiej opcji, że będzie gdziekolwiek nocował i nie przygotowywuje się na to, ale jednak chciałby to dorzucić w razie W, tak jednak, jednak, to też to będzie spoko. No i na pewno do takich plecaków typu Bob trzydniowych, żeby gdzieś tam to rozwiesić, bo tak na dobrą sprawę można to rozciąć wzdłuż i zrobić całkiem niezłego tarpa z tego. Tylko potrzebujemy większą ilość linek, żeby wiązać to gdzieś tam, no chyba że zrobimy po prostu tipi z tego, to nie potrzebujemy żadnej linki, tylko śledzie. Nadaje się to właściwie w ograniczonej ilości wypadków. Dużo lepszy byłby nawet tani tarp, bo będzie znacznie wytrzymalszy i praktyczniejszy w użyciu. Natomiast no, nie neguję tego, ma to jakieś swoje miejsce w, w naszych przygotowaniach. Na pewno musicie przemyśleć, czy, czy faktycznie wy tego potrzebujecie i chcecie wydać tych tam kilkadziesiąt złotych na to, żeby wrzucić to do plecaka. Tyle z moich obserwacji. Spałem, ale czy kiedyś powtórzę, to nie wiem. W tym momencie nie widzę takiej szansy, żeby drugi raz się pakować do takiego tunelu specjalnie, mając do wyboru inne opcje, tak na dobrą sprawę. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na nasze media i komunikatory, które możecie znaleźć, znaleźć jak zawsze w opisie filmu. I trzymajcie się.